Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co do obca przemoc dzieła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi polskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Nikt z nas nie przypuszczał, że pamięć o żołnierzach wyklętych przybierze w naszym mieście tak bogatą formę. Dzięki zaangażowaniu wielu oleśniczan dziś z dumą możemy powiedzieć: Armio Wyklęta, Oleśnica o was pamięta.
Jakie postawy są godne naśladowania? Dzisiaj wiemy, że to o nich mówił Zbigniew Herbert. Idź wyprostowany wśród tych, co na kolana, wśród odwróconych plecami, obalonych w proch. Cześć i chwała bohaterom.
Profesor Szwagrzyk ostatnio powiedział takie słowa, że dzisiaj trwa wojna pomiędzy trzecim pokoleniem Armii Krajowej i Narodowych Sił Zbrojnych i trzecim pokoleniem ubeków. Ale w ofensywie na dzień dzisiejszy to, to jest młode pokolenia Armii Krajowej. Tak właściwie jest. W wielu miastach dzisiaj, w niedzielę, dzisiaj, w sobotę, wiele osób gromadziło się, aby wyrazić pamięć.
Ładuj! Salwą! Ładuj! Salwą! Pal! A na drzewo zamiast liści będą wisieć komuniści. A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści. Wielka Polska! Niepodległa! Wielka Polska! Niepodległa! Wielka Polska! Niepodległa!
Moja Oleśnica kropka p l.